Siema, siema, witam na kanale JBL15. Witam Was w odcinku Minecraft 50 TNT. Witam Was w części piątej. Jak na razie mamy 4000 TNT, a dzisiaj będziemy mieli 5000, więc zabieram się do roboty. Jak na razie niedługo będziemy mieli 4200. I mamy 4200. I niedługo będziemy mieli 450 subskrypcji i nam zostanie już do wbicia nam zostanie tylko 1000 godzin. A godzin to już niedługo będziemy mieli 200. Boże, ostatnio patrzył i kiepsko oglądacie te filmy, więc bardzo bym prosił, żebyście oglądali moje filmy.
Bo za 1000 godzin oglądania filmów publicznych i za 450 subskrypcji nagram taki odcinek, jaki mi napiszecie w komentarzu. Więc bardzo bym prosił, żebyście to wbijali. Już niedługo bym chciał zacząć myśleć nad konkursami na kanale i robić na kanale konkursy. Zobaczymy, jak dobijecie te 450 subskrypcji i 1000 godzin. No i niedługo będziemy mieli 1000 dni, nie 1000, sorki, 100 dni, jak zacząłem daily nagrywać. I niedługo nam uda się pokonać mój rekord na kanale. Niedługo się nam uda pokonać rekord, który jest na YouTubie. To znaczy mi chodzi o to, że uda nam się pokonać rekord w sensie takim, że tyle subskrypcji i tak nagrywać daily. Nie wiem, czy to będzie rekord, czy nie. Dla mnie będzie to wielki rekord, bo już na kanale mamy 300 chyba 10 filmów wszystkich na kanale. Więc dla mnie to jest szok, że tyle subskrypcji i tyle filmów. Dla mnie to jest wielki szok.
I tutaj już niedługo będziemy mieli 10 tysięcy. Jeszcze 40 tysięcy i mamy 50 TNT. Może po tej serii może nagram znowu, że buduję ten blok Minecrafta. Nie wiem, zobaczy się. Zobaczę. Bo ja się staram nagrywać dla was filmy, a wy mi nawet nie odpisujecie na komentarz, na pytania, które wam zadaję na filmie. To znaczy nagrałem taki, jeszcze przed tym nagrałem taki odcinek, żebyście wymyślili dla mnie jakiś pomysł na film. Chciałem ten pomysł zrealizować, nagrać i pozdrowić tego użytkownika, który mi to podał. Tak więc a wy nawet żeście nie odpisali mi na ten, nie odpisaliście mi w komentarzu, jaki byście chcieli odcinek, więc nagrywam taki. Okej, i mamy 5000.
Tu mamy kolejne 10, już zaznaczyłem sobie. I co? I teraz idę na dół. Tutaj tabliczkę zmieniam na 5000. I dobra, i w tym odcinku, w tej części to już by byłoby na tyle. Jeśli Wam się film spodobał, zostaw chociaż łapkę w górę i subika. I oglądajcie moje filmy, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Cześć, ziomeczki.